Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego maja.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was na C S G O Skinsie. Dzisiaj, słuchajcie, lecimy sobie z metodą od widza, z, słuchajcie, tymi stickerkami, która już była jakiś czas temu, więc zobaczymy, jak to dzisiaj się nam zaprezentuje. Pójdźmy może czekać, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, sześćdziesiąt... I tak będą w sumie różne. Dobra, może być coś takiego, będą trzy bitewki, no i jedną <laughs> musimy zwyciężyć. Tylko teraz oto jest pytanie, czy chcemy iść trzy czy cztery osoby? Myślę, że cztery. Pójdźmy może cztery. Ciężejszą drogą, ale taka ciężejsza droga może być zdecydowanie lepsza, więc niech się po prostu okaże. osiem skrzyneczek, więc to też nie są jakieś ogromne bitwy. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie, jakim jest kod WOWKAETY. Dodaję wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start i możliwość dostania natychmiast gratisu przy wpłacie właśnie z moim kodem właśnie tych skinów, na przykład koskę. Grać i wpłacać na stronę można od osiemnastego roku życia, więc przypominam. I, i, i lecimy sobie, wypełniłem sobie bocikami. Zobaczymy jak tam, o ho, ho, widzimy już taką troszeczkę fajniejszą naklejeczkę, ale wiadomo jak jest tutaj ten, ta czerwona fala jest w sumie najważniejsza. Jak już się pojawi, no to jest kozacko. Dobra, ten jest chyba lepszy, no właśnie, to jest lepszy. trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, no nie są jakieś wielkie różnice. Mm, tutaj jest oczko najlepsze, okej, oczko, oczko, o i na koniec jeszcze będzie fala, okej. Mm, teraz pro... O kurde, nie ma prowadzenia, myślałem, że prowadzenie będzie. Niewiele brakuje, oczko się pojawia niestety. Widzimy oczko u przeciwnika, więc już jest niestety nieciekawie. Mm, nie wiem, czy da się to zwyciężyć, szczerze. Nie wiem, czy da się jeszcze to zwyciężyć tutaj. Nie no, konkretna bitwa, konkretna bitwa, nie można powiedzieć, że nie. Kolejne podejście, widzowie, kolejne podejście. Zobaczymy, jak będzie za następnym razem. No kurde, tutaj jakoś wiele nam nie brakowało, po prostu przez jeden, jeden fajniejszy skin, który się pojawił, właściwie jeden najlepszy. I jest fala na samym starcie, najmocniejsza w tej skrzyneczce właśnie. Tak, najmocniejsza, bo zaraz będzie, tak, najmocniejsza. Więc solidne prowadzonko, solidne prowadzonko. No ale jednak tej, to nie jest tak, wiecie, jak trafić falę w zwykłej skrzyneczce, no nie? Tutaj szansa na tą falę jest e, prawie cztery procent, więc jest to bardzo dużo. Więc jeszcze tutaj może się wiele zadziać, wiele zadziać, więc ciągle czekamy, szczególnie, że trafiłem tylko tą falę praktycznie. No reszta naklejek, które trafiam, no nie są dobre, nie są dobre, umówmy się, nie ma co gadać, nie są dobre.
Okej, było niebezpiecznie z tym oczkiem, chociaż mógł trafić, no nie? Nie, nie wiem. Jest, jest. Tutaj już widzowie zwyciężamy. Więc mamy zwycięstwo, super. No i teraz bardzo, ale to bardzo ważna sprawa. Zwyciężyć kolejną bitwę. To jest coś, co powie nam, czy metoda się udała, czy nie. Jeśli będzie zwycięstwo, to się udało. Jeśli nie, no to nie ma. Czekajcie. sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, nie mamy punktów, ale za przegraną bitwę pamiętajcie, że się dostaje skiny pocieszenia, znaczy nagrodę gwarantowaną, którą sobie tutaj otrzymaliśmy, tylko nie wiadomo do którego momentu. No ale trudno, trudno, damy sobie radę. Sześćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć, dobijemy już do tych sześćdziesięciu ośmiu, czterdzieści sześć, żeby było. Okej, mamy to. No i tutaj już będzie dziewięć skrzyneczek, to już będzie dziewięć skrzyneczek, czyli jedna skrzyneczka więcej niż na bitwach poprzednich. No i w sumie tutaj zaczekać czy nie zaczekać? W sumie zaczekam, co? O, mamy, bardzo szybko. Chyba mi się spodobało po tym, w sumie nie, co zobaczyli wcześniej. E, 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 średniaki, znaczy średniaki, słabiaki w sumie, słabiaki e, poleciały i tutaj już lepiej, już lepiej. Remis? Remis jest. Jest remis, w sumie patrzcie, dokładnie to samo potrafialiśmy. No i teraz się coś
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
odmieni, odmieni się na moją korzyść oczywiście, widzowie, więc super. O, czerwona i niestety utrata, ale też nie jest jakaś wielka różnica, więc spokojnie, poczekajmy, zobaczmy, co tutaj się jeszcze wydarzy. Eee, bardzo, tak jak mówiłem, ważna bitwa, więc wypadałoby jeszcze na przykład trafić czerwone oczko i by było super. Oczka jeszcze nie trafialiśmy w tym odcineczku. Albo falę, fala albo oczko. No dawaj, dawaj C S G O Skins, pokaż, że można, pokaż, że... O, fajnie, fajnie, nawet, że taką naklejkę trafiliśmy. O, czym on... Czym on zdobył te prow... Co tutaj się w ogóle wydarzyło? Wszystko tak się pozmieniało momentalnie, że nawet nie ogarnąłem, no nie? Więc tak to wygląda. Ta metoda, kurde, nie do końca nam poszła, ale potencjał jak najbardziej ma, tylko trzeba budżet, słuchajcie. Trzeba mieć budżet, żeby solidniej pójść z tą metodą. O, dobra, fajnie. Fajnie, jako oferta sobie poleciała. Dobra, trudno. Niech sobie to leży. Ja nie chcę tej naklejki. Później się ona sobie wróci. Nie będę miał co z nią zrobić, chyba że widzom rozdam. <laughs> Podczas dawania sobie już leci. A, wy nie widzicie, bo mam za szeroki monitor, ale już jest ten, już oferta mi wyskoczyła na Steamie. No i co, jak najbardziej mamy sto czterdzieści sześć złotych, mieliśmy chyba sto dziewięćdziesiąt, no nie? Więc metoda może i nie do końca się sprawdziła, chociaż e, czy chcemy ją zmodyfikować być może? Coś, coś zrobić? Ja bym coś zrobił, czekajcie. Zróbmy to może taki troszeczkę Inny sposób, tak żeby było te około czterdzieści, no coś takiego, no nie, że stuwa nam zostaje. Dajmy czterech graczy i underdog. Niech będzie, no i inny wariant po prostu, dokładnie te same skrzynki, tylko w innym wariancie z underdogiem, no i troszeczkę mniej, bo też nie chcę iść już całkowicie w to w tym odcinku, ale chciałem też spróbować innego wariantu, dlatego w ten sposób po prostu pójdzie sześć skrzyneczek. Mam nadzieję, że tutaj nie okaże się, że jestem jakimś mega farciarzem, który po prostu wziął underdoga w najgorszym możliwym momencie. No i tutaj raczej... Raczej taki, taki se skin, no dobra, w sumie nie ma co ubolewać, bo to nic takiego się w sumie nie stało. Dobra, tamten Michael robi sobie bardzo duże prowadzenie, więc go mamy w sumie z głowy praktycznie. Tutaj Rosso jest lepszy ode mnie, więc Kaczor, no nie? Kaczor jest problemem i słuchajcie, teraz trafiamy czerwoną naklejeczkę. Niestety nie wiem, co tutaj musiało się stać, ale ni to, słuchajcie, by to była bitwa standardowa, czy to by była bitwa z underdogiem, ja bym tego nie zwyciężył, no a na pewno fajnie by było, fajnie by było, na pewno mocny kop do przodu by poszedł z takiego zwycięstwa, bo zdecydowanie nawet lepiej niż na starcie odcinka, to akurat pewne jest. Może byśmy poszli też solo potwierać, czekajcie, te Just the Pranki bym jeszcze sprawdził, póki są dostępne, byśmy strzelili sobie jeszcze Just the Pranka. Może mnie sprankuje jakimś fajnym skinem. Sześć skrzyneczek, sześć skrzyneczek otworzę. Jeśli nic jakiegoś takiego lepszego się nie pojawi, no to sobie odpuszczamy tą skrzyneczkę. Jej jakoś tak zbytnio w tym trybie, wiecie, standardowym nie otwierałem. Niestety, dobra, nie zaskoczyłem niczym fajnym. Te skiny również też niech pójdą sobie, że tak powiem. Ostatnie, znaczy to nie jest, jak oglądacie, zostało sześć dni eventu. Więc ostatni tydzień. W ten sposób C cztery. No może się, może się zdetonuje, co? Zdetonujemy C cztery czy nie zdetonujemy? Jakimś eleganckim skinem? Famasem? No Famas nie jest elegancki, nie ma co się oszukiwać. Mm, dalej, dalej, dalej. Striking Ninja. Dawaj, teraz twoja pora. Teraz twoja pora. No tak, Desolate Space będzie. No i super, słuchajcie. No i super, Striking Ninja. Mm, oczywiście z dobrej strony się pokazuje elegancko. Mm, z tej okazji Striking Ninja. Ogólnie Ninja, czekajcie, Ninja. Ta i ta ninja. Um, strzelimy sobie pięć skrzyneczek. O kurde, pięć, dobra, pięć to jest za dużo. cztery. cztery i jeden na jeden. Zobaczmy, jak tam ninjom pójdzie. Właśnie na takiej solóweczce z Maybachem, Atheris kontra M pięć, M P pięć, <laughs> M P pięć, podobne dosyć skiny. Mm, tutaj nadal chyba lepszy jest przeciwnika, dużo lepszy. Proszę, teraz dla mnie, teraz dla mnie, C S G O Skinsiku, zaskocz, zaskocz jak najmocniej potrafisz, dawaj, zwykła skrzynia ninja, wygrywamy, słuchajcie, M cztery. Niestety nie wygrywamy, chociaż różnice nie były wielkie. Mocna bitwa, mocna bitwa jak na jeden na jeden, naprawdę solidna. No i zostaje nam czterdzieści dziewięć złotych, no nie jest to jakoś mega dużo, nie ma co się oszukiwać. czterdzieści dziewięć złotych, no i jedna bitewka tak naprawdę. Mm, Może te hot, tyk, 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 byśmy coś takiego... Nie, no nie chcę w sumie ultra case'a, wiecie? Tego hot goodsa byśmy może wzięli, ammo też możemy sobie wziąć, chociaż jed-, jeden raz case'a mogę, C cztery jak najbardziej. E, e, I uklepmy coś z tych skrzyneczek właściwie tutaj. Mm, ammo niech będzie jeden. Mamy łącznie czterdzieści dziewięć złotych, więc tutaj jeszcze C cztery sobie dodamy, mamy czterdzieści dwa, czterdzieści sześć, no i tutaj już nie damy nawet rady ammo case'em tego zmienić, więc czterdzieści sześć, osiemdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, dziewięćdziesiąt trzy, więc to jest to. Trzy osoby też, trzy osoby, kurde. Dobra, nie będziemy robić jeden na jeden, bo jeden na jeden może wyjść, że to samo co bitwy nie było, więc trójeczka raczej bezpieczniejsza opcja do zwycięstwa. Jest już jeden przeciwnik, jeszcze jeden i słuchajcie, się zacznie. Czy musimy robić cięcie? Nie musimy. Nie musimy robić cięcia. Bitwa w tym momencie się rozpoczęła. Zaczynamy chyba dosyć nieźle. Jak na takie skrzyneczki, jak najbardziej ammo case, jedyna szansa w tej bitwie tej skrzyneczki. No i nie pokazała się zbyt fajnie. Rust case, no Rust case'ów będą akurat trzy, więc to nie jest ostatni. No ale słabiutko Rust case. O, jest lepiej, C cztery chyba dosyć nieźle się zdetonowała, więc super. No trzeba robić jednak troszeczkę tą przewagę, w razie czego jakby wypadł komuś jakiś mocny skin, to i tak, żebyśmy byli po prostu lepsi. O, elegancki, elegancki A U G, jak na Rust Case'a. Hot Goods też bardzo ładnie. Mm, teraz C cztery, dwie ostatnie, dwie ostatnie C cztery. To są konkretne skrzynie, więc tutaj może się jeszcze sporo zadziać w wypadku właśnie tych skrzyneczek. No i słuchajcie, koniec, koniec, koniec. Teraz jeszcze Rust Case i naklejeczka. No i będzie koniec bitwy, chyba pozytywny. Tak, to już będzie pozytywne zakończenie, więc jak najbardziej super. Poszła nam ta bitwa elegancko, podoba mi się, podoba mi się, więc pyk, pozbywamy się sto trzydzieści cztery złote na kolejną bitwę i na kolejnej bitwie już wiadomo, użyjemy troszeczkę lepszych skrzyneczek. Użyłbym Night Opsa, ale mam go dosyć, ponieważ ostatnio naprawdę dużo go otwieraliśmy. Te ninja, wiecie, naprawdę fajnie, fajnie się prezentują. Znaczy, przynajmniej zaprezentowały się poprzednio. Jakby pójść wszystko w ninja case'y. dwadzieścia sześć, no nie, może nie wszystko w ninja case'y, bo zostaje nam cztery i cztery to osiem. Eee, dobra, small armsy, ok, niech będą. No i tutaj też w sumie idę w trzech graczy. Tutaj też idę w trzech graczy. E, ośmioskrzyneczkowa bitwa, głównie stawiamy właśnie na ninja i na koniec taki, taka jedna przywieszunia, zobaczymy jeszcze jaka. Niestety, słuchajcie, chętnego nie mam, więc musimy sobie poradzić z kompanami naszymi, znaczy to nie są kompani, to są nasi wrogowie.
Mm, Striking Ninja jako pierwsza zaczyna. Nie zaczyna zbyt dobrze niestety. Może Ninja Case standardowy będzie troszeczkę lepszy. Też nie jest. Czyżby to był zły wybór skrzynek? No mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że tylko pierwsze skrzyneczki. O, Guardian będzie zdecydowanie lepiej. Dużo, dużo lepiej. Guardianik zrobił robotę konkretną. No ale jeden Guardian bitwy niestety nie robi. O kurde, patrzcie, jakie małe różnice z Michaelem tutaj mamy. Cyrexik. Co ja pier-, pierdzielę. E, Cortexik. Mm, o, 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 to mi się podoba. To mi się podoba jak najbardziej. Ej, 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 widzowie, tutaj droga do kosy się rozpoczyna. Hawak i jeszcze Guardian. W aktualnym momencie naprawdę solidną drogę do kosy będziemy zaczynać. Jest elegancko, słuchajcie, jest elegancko. Droga do kosy jest najbliższa w dzisiejszym odcinku. Konkretny progres został zrobiony, więc koska już tylko przed nami. Wjeżdżają, słuchajcie, Ninja Case'y jeszcze raz. Niech te skrzynie po prostu zbudują kosę na dzisiejszy odcinek. Nie wiem, czy też nie wziąć po prostu tych skrzyneczek w wersjach zboostowanych, ale nie. Nie, damy sobie standardowe wersje tych skrzynek, nie będziemy boostować. Będzie naprawdę to duża bitwa, naprawdę duża, solidna bitwa. Mm, zostaje nam jeszcze dycha. Zostaje nam dycha, na co możemy użyć dychę? Starczy czy nie? Niestety nie, ale coś tam sprzedamy i damy radę. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, tutaj te pocieszenia nam lecą. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Ile i dziesięć groszy? dziesięć groszy. Mamy. Mamy równiuteńko, równiuteńko, trzech graczy i to jest bitewka o kosę. Jeśli pójdziemy konkretami, pójdziemy solidnie, to widzowie naprawdę będzie bitwa o kosę. Ja to wypełniam natychmiast, ponieważ jest to siedemnaście skrzyneczek, więc to jest gigantyczna bitwa. Rzadko kiedy takie robię, zazwyczaj tak dziesięć, jedenaście, dwanaście, może to jest maks. Tym razem wjeżdżamy w szesnaście skrzynek, więc ogromna bitwa i P dwieście pięćdziesiąt Asimov jest moje. Ale jego jest lepszy Umpik niestety. Tutaj M pięć, bardzo dobra. Niestety dająca też prowadzenie mu. No ja muszę nadrobić tutaj, ale mam bardzo dużo skrzynek, więc tutaj naprawdę musimy czekać praktycznie do samego końca, żeby wiedzieć, co będzie grane. Chyba że naprawdę ktoś, miejmy nadzieję, że będę to ja, zbuduje sobie solidne prowadzenie. U Adriana wpada Guardian. Całe szczęście, że field tested. Nie, przynajmniej to. Eee, kurde, no pięćdziesiąt osiem, sto dwanaście, duża różnica, duża różnica. Mm, muszę trafić naprawdę coś dobrego, żeby to nadrobić. Nie wiem czemu mi totalnie nie idzie. No i C Z jest spoko, no ale M cztery jest zdecydowanie lepsza. Czemu on trafia lepiej cały czas? Czemu Jeumpa jeszcze trafia? No miazga, totalna miazga u Adriana niestety. Mm.
Czy to tak się skończy? Nie, nie może. Nie może. Czekajcie, co jest w ogóle najlepszym skinem w Ninja Case'ie? Bayonet, a tutaj e, Icarus Fell. Uuu, są, są, są skiny, które mogą dać naprawdę zaskakujące zwycięstwo, tylko bardzo ciężko jest trafić te skiny, ale da radę tymi słabszymi nawet to nadrobić, ale ja nie mogę ich w ogóle trafiać. Nie idzie, dawaj, dawaj C S G O Skins, teraz, teraz. Jest ten pora i jest czas na wykazanie się najlepszym możliwym skinem, jakiego tylko możesz trafić. Nie wiem, czy Gold Case'em da się to zwyciężyć. Wiecie widzowie, nie wiem, chyba nie. Nie da rady, słuchajcie, więc jest to porażka. Zobaczmy, czy to była w ogóle bitwa o kosę. No nie była o kosę jeszcze, o skrzyneczkę z kosą, ale też jakoś super mega dużo nie brakowało. No niestety w tej bitwie już nie poszło. No ciężko jest tak wygrywać bitwę za bitwą, a szliśmy naprawdę maksem cały czas. Więc tak to się po prostu skończyło. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.